Hejka widzowie, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj film Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Będzie, będę robiła dzisiaj dla was opening jajek, które mam przygotowane. Ym, ogólnie dzisiaj, no jak to sobotę o osiemnastej jest update, więc yy, chciałabym nagrać też dzisiaj dla was coś z update'u, więc myślę, że dzisiaj się pojawi jeszcze jeden film. Yy, przepraszam, jak słyszycie jakieś krzyki tak od razu, ale mój kuzyn z bratem również nagrywają film. Yy, więc no. Yy, I wpadajcie do, do nich na kanał też. Zapraszam. Szalony Miko oraz Brunoba. Mm, dobra. Mam dzisiaj przygotowane różne jajka. Wam tak pokażę. O. Takie jajka. Myślę, że jest to spoko. No. Dobra, myślę, że możemy zacząć. Ja chcę otworzyć tutaj te jajka trzy, na przykład. Powiedzmy, że te trzy. Bo tutaj jeszcze nie otwierałam. Jak otwierałam, możliwe, że otwierałam na Worldzie, ale tutaj jeszcze nie. Aha. Ale dobra, to dopiero pierwsze trzy jajka, rozgrzewka. No to tutaj myślę, że otworzymy... O, to. Tego tutaj nie otwierałam. To jest spoko. Okej. Myślę, że kolejne jajka możemy otworzyć sobie. W sumie moglibyśmy też na evencie, ale ja bym dla rozgrzewki otworzyła tu ósemkę. I ósem... Ja mam tyle jajek? Okej, nie wiedziałam, że... O, coś mamy, coś mamy. Coś tu mam. Cute. Spoko. Cute się przyda do mojej kolekcji. Ładny jest. Jak były te jajka, to mi się bardzo podobał. Okej, więc myślę, widzowie, że jak na start może być. A, tu nie jestem chyba w stanie otwierać jajek. No to idziemy z powrotem. Ym, tego nie przemyślałam. Dobra, myślę, że sobie pójdę na krainę numer sto dwadzieścia sześć, taką losową. Losowa kraina. Dosyć fajna, ale myślę, że na tej górce otworzę. Ósemkę. Albo ósemkę, trójkę, oj, nie te. Trójkę i jedynkę.
Dobra, to nie był dobry pomysł jednak. Nie wiem, ile ten opening potrwa, pewnie dość szybko zleci. Yy, więc jeżeli yy, coś, to, to zrobię coś szybkiego na spontanie. Na spontanie jeszcze coś wymyślę, co można na tym filmie zrobić. Bo film ma zaledwie trzy i pół minuty, a ja już tyle jajek otworzyłam. Myślę, że to by było spoko. Możemy kiedyś w ogóle udać na Trading Plaza otworzyć jajka. Nie wiem. Może w Trading Plazie mi to przyniesie szczęście. Na Trading Plazie trafiłam Gargantuana, więc będę dobrej myśli. Będę dobrej myśli, że trafię kolejnego. Wiecie, marzenia się spełniają, więc... Dobra. Um, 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 nie, tak, włączam, włączam. Okej, no mało ludzi, powiedzmy. To można robić. Denerwują te Titaniki. Um, dobra, myślę, że mogłabym otworzyć jedno to, jedno to, jedno to i jedno to. To SpongeBob jest mega drogie, no ale, no ale trudno. Powiedzmy, że, że wyszłam na minus. E, trudno. Dobra, to jest moje szczęśliwe miejsce, tu trafiłam Gargantuana. Yy, te dwa jajka. Trafiłam. Aha, fajnie, dzięki. Dzięki jajka, że mi wyleciałyście w kosmos. To jednak nie trafię Gargantuana. Um, będę rozczarowana, jeżeli mi nic nie trafię, bo trochę na ten opening wydałam. Trochę na niego wydałam, więc jeżeli ja nic nie trafię, to będę lekko rozczarowana. Będę dobrze nastawiona. Będę źle nastawiona jednak. Nie, nie mam siły. Zrobię później yy, Gargantuan jajko, jak nic nie będzie, a jak będzie, to też zrobię. No, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Trochę się boję, bo jak coś trafię, to później nic nie trafiam. O, w sumie pierwszego Titanica trafiłam, gdy miałam otworzone dwa tysiące jajek. O, przy okazji zobaczę, ile mam otworzonych jajek. Tego często nie sprawdzam. Ulala, prawie trzy i pół tysiąca prawie. No, trochę tego jest. Hmm.
No, myślę, że to... Ja nie mogę. Nie, ja jeszcze ani... Nie, coś trafiłam? A nie, huge'a trafiłam. Ale to i tak, co za pech. Co za pech. Ja nie mogę, myślałam, że coś jest. Widać jajka mnie nie lubią. Jak mnie nie lubią, jak się zdenerwuję, to kopię jeszcze więcej. O, nie wiedziałam, że to mam. Coś też otworzyłam. Nawet na odcinku, ale nie pamiętam. Ale nie wiem, gdzie trafiłam. Nie, trafiłam huge'a. Ale nie pamiętam, czy na odcinku, czy nie. Bo nagrywałam już jakiś odcinek głosem. Nie wiem, czy tam jajka otwieram. Ale coś... Coś robiłam. Więc... Więc... O, no w końcu coś jest. Lecisz, huge. To mi się podoba. Tego się nie spodziewałam, tak szczerze. Dobra, zanim te dwa jajka, muszę sprawdzić, ile on jest warty. Jeszcze tych jajek chyba nigdy nie otwierałam wcześniej. Uuu, nawet? Nawet spoko. A, a ten? No. Myślałam ogólnie, że ty jajk, że te jakby te huge jajek są już mniejsze. Ale nawet jeszcze trzymają się ceną. No to co, dwa huge, no, no nie za ciekawie. Ja bym jeszcze te trzy otworzyła. Tych otwierałam już może też trzy, ale... No oczywiście nic nie trafiłam, bo jeszcze... Yy, jeszcze miałam pecha wielkiego, a teraz też mam, ale mniejszego. <laughs> Dobra. Tragedia. Lekka tragedia. Że wyleciały tylko dwa. Huge. I miliard, miliard, miliard ekskluzywów. Ja nie mogę. Myślałam, że coś mam. Ale mnie oszukali. Dobra. Proszę, choćby jedno gargantuan jajko. Huge, nie wiem, co ja powiedziałam przedtem, ale choćby jedno gargantuan jajko. Jakbym chociaż jedno gargantuan jajko zrobiła, to bym była szczęśliwa. Aha. O. Za dużo. Dobrze, że się skapłam.
Dobra. Nie robię więcej, bo mam też ekskluzywy mam sentyment, więc otwieram. Może to by się bardziej opłacało sprzedać, no ale ja się nie umiem bawić jajkiem. Dawaj, rośnij Titanic, Titanic. Wiedziałam. Znowu ten sam huge. Ja mam tych huge, nie wiem ile, ale mega dużo. Muszę w ogóle zobaczyć. Proszę bardzo. Detektyw, kobry. osiem, a tych trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. To już więcej niż myślałam. Dobra, odblokuję sobie przy okazji te huge zablokowane, które mam zablokowane, żeby ich nie sprzedać czasami. Bo to są moje ważne huge. Okej. No, ja nie mogę, w co ja weszłam? Dobra. Można ubrać Titaniki. W ogóle, czy ten Titanic potaniał? Nic tu nie widzę, ale chyba nie. Mm. Dobra, idę na jakąś bogatszą trading plazę. Na jakiegoś Gargantuana. Mówiłam se, że jak, że jak się teleportuję do Gargantuana, to są bogatsze trading plaza. No. No, czasami tak jest. Mm. Dobra. Zobaczmy. Aha. Nie ma. Dobra. Em, tu są jakieś jajka. Nie wiem, dobra, kupię jedno. Albo dwa. Zobaczymy, co z nich wyleci. Jeden, dwa. Jak nic, to nie wiem, co, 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 co dalej? Dobra. O, proszę mi stąd iść. Dobra. Aha, tu są tańsze, świetnie. Um, Mogłabym kupić Titanica. O, ile te? No, nie sprawdzę. Ale jeżeli Titaniki są, są drogie, to... Co ja mówię? Aha, jeżeli Titaniki są drogie, to może w sumie nie opłacałoby się kupić tych jajek. Co to mi się... Okej. Jakiś problem z internetem, no to jeszcze raz. To jeszcze raz. Gram na telefonie, więc to zawsze mnie wyrzuca. Przepraszam, ale no. Coś się, coś, jakieś małe nieporozumienia. Dobra. Ym, dobra, jest siedemnasta pięćdziesiąt. Myślę, że nie wiem, jeśli ma, kupiłam jakieś, kupiłam chyba jedno jajko. Jeżeli kupiłam to jedno jajko, to je otworzę i już film kończę. I wrócę do was może o osiem, po osiemnastej, o dziewiętnastej. Odcinkiem jakby nie obiecuję, że będzie dzisiaj, ale na pewno zrobię jakiś odcinek. Aha, nie zdążyłam go kupić. Update. Dobra. No to co? W tym odcinku to na tyle. Ja tu się żegnam jeszcze przy starym update'cie. Pewnie będzie druga część. Ale mm, y, to na koniec w tym filmie. No gościu. Y, pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał, lajkować. No i co? Widzimy się dzisiaj jeszcze albo jutro. Pa, pa!